Hej, siemaneczko, z tej strony Anton, witam was w newsach na kanale AntonLITE. Dzisiejszy materiał dotyczy Farming Simulator podcast numer 11. Swego czasu te podcasty ukazywały się systematycznie raz na 2 tygodnie, później była dwumiesięczna przerwa, teraz się ukazują co tydzień. No ale tak jak Lars wspomniał, zostało 2 miesiące do tego, aby do premiery Farming Simulator 22. Wiele rzeczy należy jeszcze wytłumaczyć, opowiedzieć, jak będzie zareklamować, a wydaje mi się, że ta forma jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o tłumaczenie pewnych bardziej zawiłych rzeczy i odpowiadanie na nasze częste pytania. Tak więc tematem przewodnim dzisiejszego podcastu był oczywiście crossplay. Crossplay, który został potwierdzony wczoraj. Jest to funkcja, która będzie w Farming Simulator 22. Materiał o tej funkcji, jak ona będzie wyglądała, jakie ograniczenia, generalnie jakie duże mogą być ograniczenia. Oczywiście u mnie na kanale, link w prawym górnym rogu. Zapraszam, długi materiał, ale wydaje mi się, że dla osób, które są mocno zhypowane, no to niech sobie przesłuchają, jakie tam będą dosyć duże ograniczenia, no to wtedy troszeczkę inaczej może do tego podejdziemy. Nie aż z takim dużym hura optymizmem trzeba znać ograniczenia crossplay. Tego nie przeskoczymy. Dobra, w związku z tym, że tematem głównym jest crossplay, to oprócz Chuckiego i Larsa współprowadzącym był Marcel. Kim jest Marcel? Marcel jest CEO w Nitrado, czyli boss bossów w Nitrado. Wiadomo, że Nitrado współpracuje z Giants od wielu, wielu lat, a Nitrado czym zajmuje się? Prowadzi usługi dotyczące serwerów dedykowanych. Jest kilka firm, które prowadzi podobne usługi, ale Nitrado współpracuje tutaj mocno z Giants, tak więc osoba z Nitrado, no i duża część tego podcastu to jest reklama jak gdyby tej firmy, co jest zresztą bardzo, co jest naturalne, tak? Dlaczego Nitrado i dlaczego serwery dedykowane? No bo to nie jest nowość dla ludzi, którzy grają na PC, tak jak ja. Ja mam w tym momencie 2 serwery dedykowane. No fakt, nie gram na nich, ale mam. Tak więc, no dosyć duże doświadczenie, tak więc dla osób, które grają na PC i mają jakieś doświadczenie z dedykami, z tak zwanymi serwerami dedykowanymi, no to rzeczywiście te rzeczy, o których mówił pan Marcel, to są jakieś podstawy i jak gdyby to świetnie rozumiemy. Natomiast w momencie, kiedy wchodzi crossplay, otwiera się dosyć duży rynek dla właśnie Nitrado i innych tego typu firm, ponieważ w tym momencie taką usługę, jaką serwery dedykowane są, będą mogły wykupić osoby, które grają w Farming Simulator 22 na konsolach. I to jest dosyć duża liczba osób. To było awizowane już od jakiegoś czasu, żeby była taka możliwość.
ponieważ no, są tutaj duże benefity i to jest w dużym stopniu tłumaczone te podstawowe rzeczy, jaki jest plus posiadania serwera dedykowanego, jakie są tam opcje i tak dalej. Główną rzeczą, którą tam panowie podkreślali, jest fakt, że ten serwer po prostu stoi sobie cały czas i nie musimy mieć stałego połączenia, aby ta sesja multi działała, czyli kilka osób może się dowolnie podłączać do tej sesji, a serwer sobie gdzieś tam stoi. W momencie, kiedy wychodzimy, wszyscy opuszczają serwer, no to w zależności jakie są ustawienia, może ten serwer się zatrzymać i później osoba, która wbija sobie na ten serwer, z powrotem aktywuje. Może wtedy grać tylko jedna osoba, nie muszą być to dwie osoby. Serwer jest po prostu jak gdyby jedną osobą, która po prostu cały czas utrzymuje rozgrywkę. Można to oczywiście, można tam dodawać modyfikacje do tych serwerów i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to w szczegółach było tłumaczone, jakie są nowe featuresy, jeżeli chodzi o te serwery dedykowane. Otóż jest już taka informacja, że Nitrado będzie, że będzie można postawić taki serwer dedykowany chyba na 2 dni przed premierą. Tak przedstawiciel Nitrado powiedział. Ewentualnie będzie można wykupić taką usługę, ewentualnie będzie można chyba przełączyć się na tą usługę, ponieważ osoby, które mają dedyki aktualnie na 19 będą mogły się przełączyć na 22. Tak więc to będzie też tego typu sytuacja. Oczywiście dostępna rozgrywka będzie w momencie, kiedy farming zadebiutuje. Tak więc tu nie chodzi o to, że będzie można wcześniej grać z racji tego, że macie dedyka. Nie. Żeby mieć dedyka, no to musicie mieć też grę. To jest najważniejsze. No i mody czasami, tak? No i tak samo DLC muszą być. Tak więc jeżeli chodzi o to, no tutaj w większości były ogarniane podstawowe rzeczy dotyczące dedyków, ale oprócz tych rzeczy dotyczących serwerów dedykowanych było kilka informacji, które są generalnie dotyczą Farming Simulator 22 i jak on będzie działał. Serwery dedykowane mają funkcję automatycznego update'u. Owszem, tą funkcję u różnych providerów można wyłączać, chociaż generalnie jak gdyby to nie ma sensu, żeby robić, czyli w momencie, kiedy jest update do farminga, a na samym początku one są dosyć dużo, dosyć częste, no to serwery dedykowane aktualizują się automatycznie. Jeżeli nie macie na przykład wersji Steamowej, no to czasami musicie poświęcić i to sami zrobić. Nie będziecie też mieli tej funkcji automatycznej, ewentualnie możecie też na Steamie wyłączyć tą funkcję automatyczną, tak więc tutaj trzeba też uważać, jak to będzie wyglądało, że serwer wam się automatycznie zaktualizuje i mogą być takie sytuacje, że masz swój własny serwer i nie możesz do niego wbić. No, chodzi kwestia tego typu, że ty musisz też zaktualizować wersję swojej gry. Też było to podkreślane. Dosyć częsty błąd, który się zdarza i często ludzie nie wiem, dzwonią na infolinię, dlaczego nie mogą wbić na własny serwer i w ogóle nie widzą. No może dlatego, że nie zrobiliście aktualizacji, to dlatego nie widzicie w ogóle tego serwera, mimo tego, że on działa. Dobra, ale jeżeli chodzi o update, to tu była bardzo fajna informacja dotycząca Farming Simulator 22. Otóż Farming Simulator 22 będzie w kontekście update'ów będzie wykorzystywał tak zwany Delta Patching. Czym jest Delta Patching? Już tłumaczę. Otóż przy Delta Patching w przypadku Farming Simulator 22 przy każdym update'cie będzie pobierany tylko ten content, który został zmieniony w patchu. Czyli to jest naprawdę bardzo dobra informacja, zwłaszcza dla osób, które mają trochę słabsze internety, bo wiecie, jak dużo ważyły dotychczas patche do Farming Simulator 22. Były naprawdę nieraz kosmicznej, no one były po prostu kosmicznie duże. Tak więc tutaj fajna rzecz, bo te update'y czasami nie będą aż tak, te patche nie będą aż takie duże, tylko i wyłącznie będziemy pobierali tą zawartość, która została zmieniona w patchu. Tak więc fajna rzecz, Delta Patching. Oczywiście w przypadku konsol i w przypadku serwerów dedykowanych, czy w ogóle grać w momencie, kiedy gramy w trybie multi, spotykamy się prędzej czy później, a wszyscy się spotykają, z kwestią synchronizacji. O synchronizacji już kiedyś mówiłem i jest to rzecz nieodzowna i tego Giants nie jest w stanie obejść i przy tego typu silniku gry zawsze będzie synchronizacja, przy czym z racji tego, że jak tutaj wszyscy mówią, Farming Simulator 22 we wszystkich aspektach będzie lepszy, tak więc będzie szybciejsza synchronizacja. Nawet gdyby miała być ona szybsza o 5%, to zawsze jest to na plus. Jeżeli tak będzie, tak więc to się również cieszę. Następną rzeczą jest kwestia modyfikacji. Modyfikacji, no bo mówimy dzisiaj o pewnych ograniczeniach crossplay. No i tym ograniczeniem są mody. Generalnie problemy mody dzielimy na, tak przynajmniej przedstawiciele Giants dzielą, na mody, które obsługują skrypt, tak zwane mody skryptowe i takie mody, które tych skryptów nie mają. Otóż te mody, które są ze skryptami, no nie działają nie są wydawane na konsolę i w związku z tym jako takie będą trochę przeszkadzały w tym crossplayu.
Tak więc nie każdy wie, która modyfikacja ma ten skrypt. Tak więc w Farming Simulator 22 na ModHubie mody będą odpowiednio tagowane jako te, które są kompatybilne z funkcją crossplay. Czyli będziemy automatycznie wiedzieli, że ten mod, jeżeli pobierzemy, no to będzie crossplay działał. Przy czym, jeżeli chodzi o crossplay, to tutaj jest bardzo ważna rzecz, o której też było podczas podcastu powiedziane, a mianowicie sytuacja ze Stadia. Stadia, ta platforma jak na razie, na dzień dzisiejszy, w ogóle, aby wykorzystywać tą funkcję crossplay, nie mogą być wykorzystywane modyfikacje, tak? Nie mogą być wykorzystywane modyfikacje, ale to jest stan na dzisiaj. Być może w przyszłości będzie taka opcja, że będą mogły być wykorzystywane modyfikacje. To tyle, jeżeli chodzi o modyfikacje. Oczywiście modyfikacje, jeżeli chodzi o grę multi na konsolach, to tylko i wyłącznie te, które są na ModHubie. Nie ma innych opcji, aby pobierać sobie modyfikacje spoza ModHubu i aby one były crossplay, czyli miały tą funkcję crossplay. Oczywiście można gdzieś z jakiegoś źródła poza ściągnąć, ale to musi być ten mod, który jest na ModHubie dostępny, tak więc no to jest podstawowa też rzecz, że nie wszystkie modyfikacje będą działały nawet mimo tego, że nie są skryptowymi modyfikacjami, no to tylko i wyłącznie modyfikacje, które są na ModHubie, będą modyfikacjami crossplay. To jest naturalna rzecz. Następną rzeczą, którą się też dowiadujemy z tego podcastu, jest taka sytuacja, że Farming Simulator 22 będzie można pobrać automatycznie wszystkie mody w momencie, kiedy mamy już ustawiony serwer. Pod warunkiem oczywiście, że znowu te mody są na ModHubie, ale tutaj mówię w kontekście, tak naprawdę w kontekście crossplay, czyli wiemy, że na crossplay modyfikacje na konsolę działają tylko i wyłącznie z ModHubów, tak więc no tylko i wyłącznie będzie można to w automatyczny sposób pobrać z ModHubu. Z tego, co mi się wydaje, mogę się mylić, bo już dawno nie grałem na multi, szczerze mówiąc już z pół roku. Nie no, przesadzam. Ale nie stawiałem serwerów, no bo te serwery stoją, ani też nie pobierałem modyfikacji, ale w 19 już ta funkcja istnieje. Nie może niekoniecznie takiego automatycznego, ale w momencie, kiedy mamy niezgodność jakichś modów, to wyskakuje lista, można nacisnąć i je wtedy pobrać, tak? Jeżeli są na ModHubie, to je pobierzemy z ModHubu, tak więc już taka funkcja Farming Simulator 19 jest, ale tu chyba chodzi o to, że to będzie jakoś całość, powiedzmy taka paczka ściągana, w tym sensie chyba myślę o tym, że to będzie raczej tak wyglądało. Oczywiście Ten modpack automatycznie może być pobrany, no tak jak już kilka razy mówiłem, pod warunkiem, że są to mody z ModHubu. No i jeżeli chodzi o PC, to jest ta sama zasada. Muszą być to mody z ModHubu, bo jeżeli mamy modyfikację, i tu mówię tylko i wyłącznie o PC, modyfikację z trzeciego źródła, no to oczywiście ta forma automatycznego pobrania z takich modów, no w tym momencie nie będzie działała, bo nie wiadomo, skąd wy pobraliście tę modyfikację, tak? No to musicie już troszeczkę inaczej. Oczywiście ci, którzy mają serwery dedykowane, mogą udostępnić specjalny link, z którego będziecie mogli pobierać sobie te modyfikacje. Tutaj mówię o osobach, które grają na PC. Jest taka możliwość i to jest naturalna rzecz, wykorzystywana już od jakiegoś dłuższego okresu czasu, tak więc to nie jest też żadna nowość, że takie rzeczy bywają, jeżeli chodzi o serwery dedykowane. Jeżeli chodzi o temat podcastów, to w sumie tak naprawdę zostało to już wyczerpane. Z tego, co mi się tam wydaje, co pamiętam. Tak, tylko ograniczenie, jeżeli chodzi o Nitrado, ale to jeszcze być może zostanie jakoś poprawione. Delta patching, bardzo fajna rzecz. No, szybciejsza synchronizacja, no to dobra, okej, spoko, rozumiem, wszystko będzie fajniejsze i tak dalej. Nowe oznaczenia, jeżeli chodzi o modyfikacje na ModHubie, które są kompatybilne z crossplayem. No i oczywiście ta możliwość automatycznego pobrania wszystkich modyfikacji pod warunkiem, że one są na ModHubie. Takie główne rzeczy zapadły mi po przesłuchaniu tego 21-minutowego podcastu. Szczerze mówiąc, całkiem fajny, a zwłaszcza dla osób, które nigdy nie miały styczności z dedykami, no ale wypadałoby jeszcze troszeczkę więcej gdzieś poszukać informacji, jeżeli chcecie naprawdę szeroko poznać temat serwerów dedykowanych. Jeżeli planujecie zakupić taką usługę, to jednak polecałbym troszeczkę więcej się dowiedzieć niż tutaj, no bo tutaj generalnie tylko takie szczególiki, znaczy w ogóle, bo takie dosyć ogólnikowe rzeczy, typu, że to jest fajne, bo to jest fajne, a dlaczego jest fajne, bo to jest fajne i tak dalej. Tak więc jeżeli ktoś naprawdę chce zgłębić temat serwerów dedykowanych, to na pewno takich materiałów dużo znajdzie na YouTubie. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym temacie dzisiejszym głównym. No i zapraszam być może znowu za tydzień. Pozdrawiam, Anton.